No i jeszcze raz ujęcia z miejscowości Blackwell. Przepiękny dom z czasów Tudorów. Tu jedziemy takimi wąziutkimi ulicami. Nasz kierowca tutaj dokonuje cudów zręczności. Zaraz wykona karkołomny zakręt. Nie jest to proste tutaj jeździć, ale słuchajcie, no ten kościół, który ma 1000 lat, był dla mnie takim wspaniałym zaskoczeniem, taką wisienką na torcie dzisiejszego dnia, chociaż dzień jeszcze się nie skończył. Mamy deszczową pogodę, ale no aż się chce tutaj zwiedzać, tak? Piękne miejscowości, takie, których europejski turysta praktycznie rzecz biorąc nie zna. Ja apeluję do Was, jak jesteście w Anglii, to przyjedźcie tutaj. Jest tutaj co zwiedzać. Ludzie są niesamowicie uśmiechnięci. Wystarczy, że rozchmurzysz się, uśmiechniesz trochę, to czy to starsza, czy młodsza osoba mówi hello i to otwiera serca wszystkich. Naprawdę, to słuchajcie, aż się chce tutaj przyjechać, żeby właśnie poczuć trochę tej prawdziwej Anglii. Ja nie wiem, czy tu jeszcze jest cały czas to święto związane z koronacją Karola III, czy tutaj jeszcze jakieś święto się zbliża, bo te flagi angielskie cały czas są porozwieszane. Zobaczcie, te kościółki, to tu wszędzie, wszędzie mamy flagi. Hello, o co tu chodzi? I widzicie, ta jednorodność zabudowy. No na pewno to jest uciążliwe dla ludzi, którzy się zaczynają budować, albo którzy mają remonty, bo te domy też wymagają remontów. A na wszystkim trzyma żelazną rękę konserwator zabytków. I tutaj się nikt nawet nie odważy zmienić stylistykę zabudowy. No tak to już jest. Widzicie, nawet te domy budowane potem, to chyba są lata 60., 70. To są domy do pierwszego piętra, nie większe. Także kolejne urokliwe miasteczko na naszej trasie.
Jeżeli chcecie spotkać prawdziwych Anglików i zobaczyć tą piękną Anglię, starą, to koniecznie musicie przyjechać tutaj. Tutaj, parafrazując film Vabank, Anglia tu się oddycha tą tradycją i historią starej Anglii. Ze wszystkimi plusami i minusami, żeby było jasne. Bo to nie znaczy, że ja jestem już takim super zwolennikiem Angolii. Zachowajmy proporcje. Cieszę się każdą chwilą pobytu tutaj, ale znam historię. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z tej niesamowitej Anglii Środkowej.